Moi drodzy, mamy dla Was, mym zdaniem, wspaniałą świąteczną niespodziankę. Święta to rodzina, to tradycja.
U myszy do dzisiejszego dnia, bo tu chyba uda mi się też wstawić zdjęcie z dzisiejszej Wigilii u myszy. To jest taka tradycja, że je się z jednego talerza. No bo u nas, w zasadzie tutaj u myszy, było osób 7 łącznie i wszystkie te 7 osób jadło z jednego talerza.
Aha. To może narzygaj mi tutaj jeszcze.
Nie.
No jak nie?
I wyobraźcie sobie, że jak jedliśmy tę potrawę z tego jednego talerza, w zasadzie takiej miski, to po skończeniu jednej potrawy tą resztkę się wlewało pieskom, no i do tego samego naczynia bez mycia wlewało się kolejną potrawę, więc.